No znowu.
Dobra, widzowie. E, Mati musi trafić... To są chipsy. Mati musi trafić do chipsów. Patrzcie, to są chipsy. Nie? E, polecam oczywiście markę Doritos.
Reklama to jest. Hashtag reklama się później pojawi tam.
Has...
W H E, H E w górnym logu.
Dobra, widzę. Ten film musi mieć dużą popularność, bo dzisiaj Mateusz zje ketchup z chipsem. I to musi być mega popularne. Także rzucaj to. Dobra, Mati rzuca wędką. Lecimy. Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, dawaj.
Posadzić.
Dobra. No jest, jest w końcu. Dobra, Mati.
Czekaj, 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 patrz, czekaj.
Będziemy szykować, będziemy szykować ketchup. Mam nadzieję, że się nie zażyga.
Uwaga! Trzy, cztery.
Dobra, idę po... Oczywiście.
Dobra, to ty mi zrób. Weź tę paczkę Doritosów i ty mi zrób. Chodź, Wiktor!
Ej, Doritosy z ketchupu. Tam na, nalej ketchup?
Nie, nie, je, jedna, daj mi tam na jednego Doritosa ketchup.
Dobra, widzowie, to będzie mega popularny film. Mamy tutaj chipsa. Teraz bierzemy z naszej lodówki ketchup. I teraz, teraz musimy go nałożyć. Trzymajcie się, widzowie. Jak to zadziała i on to zje, to musi tu być dziesięć tysięcy łapek w górę. To będzie rekord Mateusza. I lejemy ketchup. Ket... Mati, tylko żeby ten ketchup mi się za dużo go się nie wylało. Ups. <laughs> Mati, szybko. <laughs> Patrzcie, widzowie, to wygląda trochę jak krew. <laughs> Mati, nie wiem, czy to się za, za, za fajnie prezentuje.
Pokaż.
Czekaj, ja zaraz pokażę. Czekajcie, widzowie.
Fajną wędkę.
Tak to się testuje. Tak to wygląda.
Ej, trochę...
<laughs> Przesadziłem z tym ketchupem.
Ej, zamknij lodówkę!
<laughs>
Ej, dobra, Wiktor!
Dobra, jedz to! Dobra, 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 dobra. Dobre? Dobra?
No tak średnio. No zamknij tą lodówkę!
Dobra, widzę, pozdro! To musi mieć dużo łapek w górę! Nara, trzymajcie się!